Witam serdecznie, Miłosz Mielnik, raporty forex kropka p l i zapraszam na kolejną tygodniową analizę pary euro-dolar. Natomiast zacznijmy od poprzedniej analizy. Jeżeli jeszcze nie widziałeś raportu z zeszłego tygodnia pary euro-dolar, to zapraszam Cię do kliknięcia na ten link, który się właśnie ukazuje, ponieważ moment, w którym zaczęliśmy analizować parę euro-dolar, to było mniej więcej miejsce tutaj na tych poziomach. I wtedy powiedzieliśmy sobie o jednej rzeczy, że nie wiedzieliśmy, czy tutaj to zejście to już jest piątą fa-, już jest piątą falą i nastąpi korekta, czy jeszcze nastąpi jeszcze jedno wybicie, to by była korekta pędząca i jeszcze piąta fala. Bardziej się skłaniałem ku temu scenariuszu, że będziemy spadali w dół. Natomiast, natomiast mówiłem o czymś takim, że jeżeli cena wyskoczy, czyli wybije szczyt tego prostokąta małego, czyli te poziomy, to znaczy, że ta piąta fala już się skończyła i zaczynamy korektę. I teraz um, miejscem końca tej korekty wyznaczyliśmy właśnie zakresy cenowe tego prostokąta dużego, tak? Tego tutaj. I widzimy, że tak się właśnie wydarzyło, czyli ten drugi scenariusz się wydarzył, czyli cena najpierw podeszła wyżej od tego prostokąta, zrobiła korektę, wybiła korektę, wybicie, korekta, kolejne wybicie. I widzimy, że no dosłownie zabrakło parę pipsów na to, żeby do tego, żeby dotknąć dołka tego prostokąta i gwałtownie, gwałtownie cena spadła. To było, taka była analiza w zeszłym tygodniu, także widzimy, że znowu z dużą precyzją określiliśmy ten punkt spadku i oczywiście też nastawienie rynku, czyli czy będzie spadek, czy będzie wzrost. Tak, mówiłem o tym, że jeżeli przebijemy ten, ten prostokąt, to będziemy rosnąć, będziemy rysować korektę. I tak też się wydarzyło. Także można było zarabiać na wzrostach i trzy miejsca, jak gdyby trzy korekty cena narysowała, w których można było kupować. Natomiast co teraz się wydarzy z ceną, tak? Gdzie jesteśmy obecnie, co się narysuje, jak się będzie potoczy scenariusz w najbliższym tygodniu, w najbliższych pięciu dniach. No i tutaj znowu, tak? Zawsze trzeba rozważać w możliwych scenariuszach, które cena zrobi, w zależności od tego, co będzie rysowała, tak? Ponieważ no nigdy nie jesteśmy w stanie w stu procentach określić przyszłości, natomiast dysponując odpowiedni-, odpowiednią wiedzą, narzędziami, jesteśmy w stanie z dużym prawdopodobieństwem określić pewne zachowania i scenariusze możliwe, e, które cena narysuje. I teraz powstaje pytanie, tak? Powstaje pytanie pierwsze, e, czy w tym miejscu już się zakończyła korekta tego ruchu, tak?
Czy ona już się zakończyła, czy jeszcze nie? I teraz, jeżeli będziemy wybijać dalej, to najprawdopodobniej dojdziemy tutaj do szczytu tego prostokąta i wtedy zaczną się spadki i kontynuacja tego ruchu spadkowego. Jeżeli natomiast no właściwie wybijemy ten dołek już, to możemy mówić o tym, że ta korekta już się zakończyła, tak? Czyli ten ruch był korektą tego ruchu, natomiast ten ruch był korektą tego ruchu. Tak, więc zaczniemy, zaczniemy spadać. Jeżeli wydarzy się ten scenariusz, o którym mówię, czyli wybijemy ten dołek i zaczniemy tutaj gwałtownie spadać, wybijemy teraz te tutaj dołki, tą linię trendu tutaj i, i dołki, to prawdopodobnie cena będzie bardzo szybko spadała na euro-dolarze. Teraz dlaczego tak będzie? Ponieważ ta korekta, którą narysowaliśmy dwa tygodnie temu, tak, czyli skończyliśmy ją rysować dwa tygodnie temu w tym miejscu i również ten poziom wyznaczyliśmy idealnie, tak, czyli ten prostokąt był wyznaczony wcześniej, zanim cena tutaj doszła. E, czyli ta korekta A B C jest stosunkowo płytką korektą tego ruchu spadkowego. Jeżeli cena nie zrobi nam jeszcze jednego wybicia gdzieś tutaj w górę i zacznie spadać, no to będziemy mogli mówić o tym, że te najbliższe, no, znaczy te spadki, które przyjdą, one powinny być bardzo gwałtowne i bardzo mocne w swoim zakresie. Natomiast, tak jak powiedziałem, są możliwe dwa scenariusze, czyli pierwszy z nich, znaczy tak naprawdę te dwa scenariusze również zakładają spadki, natomiast pierwszy z nich to mówi o tym, że jeszcze będą wzrosty mniej więcej do szczytu tego prostokąta i spadki, a drugi to znaczy, że w momencie, gdy wybijemy tutaj ten dołek, że już zaczynamy te spadki teraz, tak, na samym początku tygodnia. Co się wydarzy, tego nie wiemy, natomiast trzeba obserwować i, i podejmować decyzje. Oczywiście, jeżeli wybijemy ten dołek, ja bym szukał cały czas tylko sprzedaży, natomiast jeżeli będziemy jeszcze wybijać gdzieś tutaj do góry, no to wtedy e, oczywiście ten dołek tutaj jest bardzo jak gdyby wczesna faza tego ruchu, więc jeżeli mocno zacznie spadać, to jak najbardziej. Natomiast no oczywiście jest możliwość, że jeszcze będziemy rosnąć gdzieś tutaj do tych poziomów i dopiero wtedy zaczniemy te spadki, o których powiedziałem e, wcześniej. Natomiast no raczej powinien być tydzień spad-, e, spadków. Nadchodzący tydzień będzie, będzie tygodniem spadków. Jeżeli jesteś zainteresowany takimi analizami dwa razy w tygodniu na innych parach walutowych, również na euro-dolarze, czyli na początku tygodnia i w środku tygodnia, zapraszam Cię na stronę raporty forex kropka p l i już w najbliższym czasie będziesz mógł skorzystać z takich oto analiz dwa razy w tygodniu na poszczególne pary walutowe. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Do usłyszenia.